Pod domem Dalmatyńczyków. Doling, długo mam na ciebie czekać. No, jeszcze się przebieram. Poczekaj. O, już jestem. A to co ma znaczyć? Nie idziesz na żadną plażę. Ale mam też potem randkę. Aj tam randki. Z kim? Nieważne z kim, ważne, że będę się dobrze bawić. Dobrze, schodźcie już, dziewczynki. Już idziemy. Znowu to samo. Co się stało, Dejavi? No znowu muszę zostać z tatą. No, przepraszam, ale cóż, tak wyszło. Dobrze, Doling, weź zdejmij ten kapelusz i włóż na siebie coś mądrzejszego niż od... Dobrze. O. Co ci, siostra? I czemu ubrałaś kapelusz plażowy? Nie wiem, wiesz, mam randkę. Jeżeli byś chciała wiedzieć i to nie twoja sprawa, wiesz? Dobrze. No to więc położę tutaj. Dlaczego to akurat ty nie możesz zostać w domu? Bo ja muszę kupić sobie make-up. Dobrze. Czy tak może być? Dobrze, ale żeby było idealnie. Okej, jest wszystko. Uczesana sierść? Tak. Dorobiłaś sobie kilka kropek? Tak! Żebyś nie wyglądał jak młody dalmatyńczyk. Tak, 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 tak. Świetnie. Dodałaś sobie trochę makijażu? Nie. Właśnie. Jeżeli masz pryszcze, to sobie weź je zamaluj na biało i czarno, ponieważ jesteś dalmatyńczykiem. Dobrze. Ale gdzie ja położyłam ten make-up? Nawet nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie jest moja kosmetyczka. O Boże, dobrze, dzisiaj jedziemy znowu do Jackowicz po nowe ciuchy i po nowe wszystko. Dobra, nieważne, Doling. Nieważne, Doling, idziemy na przystanek. Chodź, żeś szybko. Boże. A, papa Dylan. Idziemy. Dallas, Destiny. Czemu mi zadajecie cios w plecy? A, znowu to samo. Weź, posprzątaj tą nitkę. No przecież to nie moja wina, że ona się tu wzięła. Znowu będę głodować. Boże, czyje to picie? O! I znowu będziesz grać na tym, na tej konsoli? Ale to jest taka specjalna gierka Animal Crossing. Boniu.
Dobrze. A więc... Widzę, że dzisiaj Hanselka nie ma. Jak to nie ma? Gdzie, gdzie? Dolink, nie ma go. A gdzie mógł się podziać? Nie wiem gdzie, gdzieś poszedł, nie wiem, może do sklepu? Upsik, ale się złożyło. Teraz, co ja tam słyszę? Nie ma Hansela, jak to możliwe? Przecież zawsze tu jest, jak gdzieś wyjadę. A, szczęście, nie będzie się z nim spotykać. Zaraz. Hansel, co? Hansel, Hansel, jesteś! Nie. Hansel, jesteś, jesteś, jesteś. Tak, jestem. Gdzie twoja fura? Mama nią pojechała no, pojechała do sklepu. A Dolink, bo ojciec patrzy. Jak to? Dajcie mi to, patrz, dajcie mi przejście zrobić. Proszę mnie przeprosić. O nie, no nie. Podsłuchiwałam waszą rozmowę. Dlaczego on mi to robisz? Nie mogę pogadać z moim kolegą z klasy, którym się zabujałaś. Właśnie! Dziewczynki, Dylan. Weź się zajmuj déjà vu. O matko! My goodness, no. Szczególnie to idź sobie, dobrze? Idź do chałupy i się zajmij déjà vu. Déjà vu idzie do domu. Dobrze. Zaraz tam Dylan do ciebie pójdzie, ojciec. Ja jeszcze spotkam... <clears throat> Na przystanek trzeba. Ty się już nie komplektuj. Spotkamy się kiedyś, prawda? A przecież dzisiaj się spotkamy. Jej, na randkę! Świetnie się złożyło. O nie, znowu nie może temu powiedzieć. Czy ona naprawdę nie może tego powiedzieć? Jest najgorsza i wiesz. Nieprawda! Cicho bądźcie, bo ja tu omawiam ważną sprawę z moim kolegą. A wy się nie przejmujcie, przepraszam. No więc tak, spotkamy się. Wracaj, idź do chałupy i się zajmuj déjà vu. Déjà vu! O, przepraszam, to Destiny. A déjà vu jest w domu. Dobrze, no to więc idziemy na ten przystanek. Hi, hi, hi. Dolink, kończ już. Dobrze. Pa, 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 pa. Hansel. I dzisiaj się widzimy na randce. No, Założyć ci huśtawki, <laughs> słuchawki, żebyś nie słyszał tego słowa, że się w nim miłuje. Nie. A! Auć. O! A więc poszło na dół, jak to spłatka. Dlatego trzeba mieć słuchawki ochronne. Co ty tam o mnie wiesz, déjà vu? A poza tym nie nazywam się Pan Jabłko, tylko nazywam się, nie wiem, Dylan, twój ojciec. Chodźcie, na przystanek trzeba już iść. Doling! Ale jaja, no dobrze. Będziemy więc czekać na przystanku. Jeszcze miłego dnia, Doling. Ale <clears throat> bo będzie ojciec patrzył. Będziesz znowu obserwował? Tak. To jest najważniejsze. Poczekaj, mogę jeszcze z nim się pożegnać? No nie! Ej, Hansel, chciałabym ci jeszcze się z tobą pożegnać, dobra? Co ty robisz? Co ty robisz? Wkurzyłem się. To bardzo. Kojot ze mnie wychodzi. Czy ty naprawdę musisz akurat wplątywać się, to ich sprawa. Wszystko tutaj zademolowane. Plecaka zapomniałam. O, dzień dobry. Plecak jest. O, to życzę, muszę być takie okrutne. Doling, przestań, nie narzekaj na życie, bo jest bardzo dobre. To dlaczego to się dzieje? W życiu. Doling musi się jakoś rozstać. Na razie przez jakieś kilka dni. Jak to normalnie tego Hansela. Aaaa! Idę się przejść gdzieś daleko od nich. Muszę sprzątać. Muszę wszystko sprzątać. O! Będę wysłuchiwał tych takich, nie wiem, miłosnych scenek. Poza tym wrócę do domu. Widać, że szybko, wiesz? Przyszłeś. Bardzo dziękuję, Déjà vu za komplement. No, długo byłeś na tym spacerku. Nawet nie wiem, co się wydarzyło. Posprzątaj tam u siebie w pokoju, nie marudź. Aha, swoją smycz weź.
Dobrze, przecież nic takiego nie mówię. Muszę O, szczęście nam się trafiło, Doling. Idziemy, bo nie możesz tak siedzieć. Dobra, już idę. Idziemy. Marudy. Czemu? Bo nie ma dżemu. Idealnie tu, posprzątam, aż błyszczy się. Dobrze, a więc tym razem teraz trzeba naprawić wyrzutnię rakiet. Dzisiaj nie muszę. Zrób sobie coś do śniadania. Głodna jestem, dobrze. O, akurat szczęście trafiło doskonale. O, telefon dzwoni, muszę odebrać. Tak, halo? No cześć, jak tam u was? Już ten, bo my już dojechaliśmy. No to świetnie, a w jakim sklepie jesteście? Na razie chodzimy po wszystkich sklepach, ale tak w ogóle to wszystko dobrze. Świetnie. Muszę sobie wymienić ten dzwonek, bo on naprawdę mnie wkurza. Zawsze dzwoni ktoś tam. Nie przejmuj się, Dylan. Na pewno sobie dzisiaj go wymienisz. A tak między nami to Doling dzisiaj idzie na randkę. Mamo! Miałaś tego nie mówić, ojciec się wkurzy. Co? Randka? Tak. Nie wkurzaj się. Choć trochę to może być nie za fajne, choć i tak chyba się tam dobrze czujesz, prawda? Tak, tak, dobrze się czuję. Choć jak to słyszałem, to już niedobrze się czułem, bo usłyszałem to już nienawiść do mnie. Nakarmiłeś Deja Vu? Głodna, chcę jeść. Znowu słyszę ten głos Deja Vu. Nie, ona przed chwilą jadła. Kłamiesz. Słyszę ten głos, kłamiesz. Pewnie ją nie nakarmiłeś. Jak mogłem jej nie nakarmić? Przecież nakarmiłem ją dużo razy wcześniej. Swoją ulubioną buteleczką. Dylan, nie kłam. Dobrze, dobrze, nie nakarmiłem ją. No to zrób jej coś do jedzenia. Ale ona już zjadła pół miski prawie, że. To daj jej coś naturalnego. Na przykład podaj mi przykład jakiś, bo ja nie wiem, co jej dać. Nie wiem, jakieś zdrowe żywności. Z warzyw, na przykład jak bakłażan lub brokuł lub pomidor. Nie wiem, co tam chcesz, ale najważniejsze jest to, żeby dużo jadła zdrowych rzeczy, a szczególnie najważniejsze też to, żeby się karmił, gdy mnie nie ma.
Dobrze. Ale mam dzisiaj leniwy dzień, lewa noga, to wiesz, jak to jest. Dylan. Dobrze. A więc tak, no to kończę. Dobrze, no to pa. Pa. A, i jeszcze upomnienie. Nakarm Déjà Vu. Jasne, już do niej pójdę. Déjà Vu, wszystko w porządku. Tak, ale może nie za bardzo. Czuję się, jakbym była chuda i jeszcze jakbym nie miała życia. Oto nakarmić cię w tej chwili? Bardzo bym chciała, wiesz, nie jesteś o mnie odpowiedzialny. Wiem o tym. No dobra, zrobię ci coś, matko. Uff, czemu jest zmierzch? Doling, byliśmy tak długo, że aż minęło te pół godziny czy ileś tam. Matko Boska! A wyjechaliśmy po południu, więc nie powinnaś narzekać. Właśnie, nie powinnaś narzekać. Nie powtarzajcie po mamie powtarzalskie. Dobra, a więc ja idę. Hansel? Co? Znowu ten drań? Znów ten zimny drań. Będę ich obserwowała. Cześć! Chodźcie. Dzień dobry. Dylan? Gdzie jesteś, Dylan? Dziewczynki, idźcie na dół. O, Déjà Vu, byłaś nakarmiona? Tak. No to idź na dół. Na razie będę szukać Dylana. Dylan, gdzie jesteś? Naprawiasz wyrzutnie rakiet? Aha, mówił mi, że leniwy dzień, lewa noga. Dobra, ale gdzie jesteś, Dylan? O nie. A więc umówisz się ze mną dzisiaj na randkę? Jasne, Doling.